I witam wszystkich w Zagrajmy dalej w Perihelion. W poprzednim odcinku skończyliśmy walczyć z mutantami, pokonaliśmy tych mutantów. Sprawdźmy teraz, co zacz dalej. Ponieważ tutaj... Znowu walka? Wystartuję to jeszcze raz. Się zgliczowało, już tak zostało, tak? Skoro miałem zapisaną grę, a przy okazji jeszcze zapomniałem zrobić śpiulkolot bohaterom, to no trzeba jeszcze raz zrobić to. To tak, tak, z, z, z. Regeneracja. I jeszcze raz zapiszę. L P dziewięć. W ogóle Norton ma małą zręczność tutaj całkiem. Eee, a Volkov powinien mieć trochę większą. Tak. Chociaż on, jemu to przebywa, ale też powoli. Eee, przebywa mu to dzięki temu, że, że walczy wręcz. No przejdźmy do, przejdźmy do ekranu tutaj korytarza i sprawdźmy, czy będzie, czy będzie już naprawiona grafika teraz. Tak, jest dobrze. Kolejna zgraja mutantów pędzi na was szybko i śmiercionośnie, niczym mordercze cienie. Nigdy nie widzieliście nikogo tak wydajnego w walce jak ci wojownicy, a gdy was zaskakują swoimi parszywymi sieciami i paraliżującymi strzałkami, cały wasz opór załamuje się pod presją ich unikatowych taktyk bitewnych. Wszystko ciemnieje, gdy upadacie w stan głębokiej nieświadomości. Pokonali mnie. Godziny, dni, a może nawet tygodnie upływają w omdleniu i gorączce. Raz za razem delikatne dłonie doglądają waszych bolących ran za pomocą dziwnie pachnących medykamentów, a gdy w końcu powoli odzyskujecie świadomość, widzicie młodą kobietę, która klęczy przed wami, cierpliwie czekając na koniec waszego zamroczenia. Po cichu śpiewa egzotyczny hymn bitewny, a jej duże, brązowe oczy patrzą w przestrzeń z głębokim i łagodnym smutkiem.
Zdaje się, że mamy pierwszą pełnoprawną postać kobiecą w tej grze, pierwszego, e, pierwszą N P C-kę. Oczywiście w mieście Midlight była też ta kobieta z dzieckiem, ale tam jakby to nie, nie zaliczam, ponieważ tam N P C-em pełnoprawnym było raczej to dziecko niż ta kobieta. No a tutaj mamy kobietę, tak? Pogadajmy z nią zatem. W ogóle o co tu chodzi? Dorwali nas mutanci, yy, ogłuszyli nas, po-, pojmali, a teraz żyjemy i rozmawia z nami jakaś kobieta. Nie czaję tego. A więc w końcu się obudziliście. Nazywam się Pearlblood. Jestem córką Miracha. Tak, tego samego, którego e, szukacie. On jest właśnie moim ojcem. Spodziewał się, że prędzej czy później e, ręka Imperium e, w końcu go dosięgnie. Gdziekolwiek i jakkolwiek. No cóż, jeśli nie będziecie tutaj sprawić żadnych kłopotów, to spotkacie go całkiem prędko, zapewniam was. Ale najpierw jest jeszcze jeden człowiek, który chce z wami porozmawiać. Corall, nasz przywódca. Jest on genialnym dowódcą, i, a my musimy mu podziękować za to, że zapewnił nam względne bezpieczeństwo oraz niezależność, czy też niepodległość. Lecz jest on także bardzo agresywny i arogancki, jeżeli chodzi o obcych ze świata zewnętrznego. Więc proszę pomyślcie dwa razy nad każdym słowem, które wypowiecie, jeżeli nie chcecie wpaść w poważne kłopoty. A teraz idźcie do północnej sekcji tej komnaty, aby go spotkać i powodzenia. Aby się z nim spotkać. A czy my przypadkiem nie wymordowaliśmy całego oddziału waszych kolegów mutantów przed chwilą? I teraz jest wszystko spoko, tak? Może ask coś tam. Mirach. Wybaczcie mi, wydaje, zdaje mi się, że powiedziałem już wam o wszystkich informacjach, jakie są wam potrzebne. A może się mylę? Nie wiem, czy wyciągniemy cokolwiek z niej jeszcze, także po prostu stąd pójdziemy teraz. Znajduje się gdzieś indziej.
Powiedziała, że na północ trzeba się udać, tak? To jest tam. A tutaj są jakieś drzwi. Na tych drzwi ze, ze starego żelaza znajdują się oczywiste znaki spawania. Ślady po spawaniu, tak? Ktoś te drzwi zaspawał, stworzył z nich barierę. Tu będzie przywódca. No dobra. W ciemnym zaułku tej komnaty napotykacie Coralla, przywódcę tej irytująco dziwnej komuny mutantów. Jego cały wygląd, jego trupio blada skóra, jego kocie muskuły i paraliżujące zimne oczy reptiloida ostrzegają was przed uwięzioną, śpiącą bestią wewnątrz tego perfekcyjnie ukształtowanego humanoidalnego ciała. Posyła on wam gardzący i grożący uśmiech wraz z falą dziwnego, kwaśnego zapachu, który jasno wskazuje na jego uzależnienie od rozszerzającego świadomość narkotyku, zwanego nieboszukacz. Zarąbisty gościu. Tutaj się znajdzie też, też jakiś obiekt albo sieć. No, spróbujmy najpierw porozmawiać. Tak. Hach, skurczybyki z Imperium zdecydowały się mnie odwiedzić. Cóż za wspaniały zaszczyt. No cóż, koledzy. Z łatwością moglibyśmy was wszystkich pozabijać, ale oferuję wam zamiast tego umowę, ponieważ dzięki naszym telepatom wiem już, że wspólnie mamy coś wartościowego, czym możemy się wymienić. Więc pozwólcie mi, że przedstawię moją ofertę. Teraz od już prawie siedmiu pokoleń, od czasów Rexa Heliona dwudziestego siódmego, teraz jest Rex Helion trzydziesty czwarty, tak? W czasie, kiedy się dzieje akcja gry. No więc siedem pokoleń wstecz. Imperialny dekret o kontroli mutacji. Przepraszam, jeszcze raz to przeczytam, żeby było poprawnie. Teraz od prawie siedmiu pokoleń, od czasu dekretu imperialnego Rexa Heliona dwudziestego siódmego dotyczącego kontroli mutacji, musimy żyć i umierać jak ścigane zwierzęta. Tylko dlatego, że jesteśmy w jakiś sposób inni i nie spełniamy wymagań kontroli. Z waszym przybyciem jest szansa na to, że wszyscy z nas opuścimy to piekło. Tutaj mam dla was specjalną kartę plikową do sieci z prośbą do imperatora, aby zlikwidował kontrolę. Na najwyższym poziomie tej sekcji kopalni możecie znaleźć specjalny interfejs do sieci, który przyjmie tą kartę. Nie przejmujcie się, możecie iść tam samotnie i zachować kody transmisyjne dla siebie. Proszę was tylko, żebyście wysłali zawartość karty do imperatora. Gdy już to zrobicie, to wtedy pozwolę wam spotkać się z Mirachem. Nic więcej nie mam do powiedzenia. Idźcie teraz. <laughs> Dobra. Quest to quest, umowa to umowa. Troszkę tak jak w Albionie, co nie? <laughs> Jest tutaj karta z plikiem, która wygląda jak kaseta jakaś, więc total trzymaj i możemy szukać przejścia dalej. Oczywiście nie omieszkam tutaj sprawdzić każdego zakamarka najpierw. No, były jakieś drzwi. Jeszcze sobie po środku pochodzimy. Zrobię to już klawiaturą. O właśnie. Para mutancich oczu patrzy na was. Niestety zniknął ten opis, nie zdążyłem przetłumaczyć. Eee, pff, dobra, to chyba odpowiedni moment, żeby zapisać grę. Wyjdźmy e, tutaj. Jest to klatkowa winda, która porusza się do góry w e, tym, w szybie, w szybie e, windy. No, tyle. No tutaj nie może, nie jesteście w stanie otworzyć tych drzwi. Prawdopodobnie za tymi drzwiami znajduje się Mirach właśnie. Zatem no nie pozostaje nic innego, jak z tej windy skorzystać. Jakie przejście, co to miało być w ogóle? <laughs> Okej. Słyszycie, jak świeże powietrze nad, nadpływa z kanałów wentylacyjnych. Tyle.
Znajduje się tu podstawowy interfejs sieciowy, tylko do yy, kart. Tylko przyjmuje karty. Hmm. Czy ten quest naprawdę, naprawdę będzie taki prosty? E, Total to trzyma? No dobra, zróbmy to. Po wsadzeniu plikokarty do slota przekaźnika, następująca wiadomość pojawia się na mrugających monitorach kontrolnych. Asylum, Pałac Miasta Sunrise, N trzydzieści cztery sto dwanaście, A T F zero dziewięć zero dziewięć. Otrzymano prośbę o transmisję. T źródło strefa jeden cztery trzydzieści cztery. Priorytet alfa jeden, etykieta kodu trzy jeden sześć jeden siedem dwa siedem siedem dwa kropka zero dwa. Transmisja zakończona. Powiadomienie końcowe operatora. Transmisja odpowiedzi w przeciągu dwóch godzin. Proces transmisji ukończony. Koniec linii. Nice. To wszystko? Dziwne, że taki hardkorowy tekst był wyświetlony tutaj w tej linii na dole, no ale to no, tak została ta gra zaprojektowana, no. I że od biedy to mogliby zrobić na przykład coś takiego, że ten terminal się pojawia tak samo jak na przykład postać, nie? Wróćmy zatem do pana przywódcy mutantów. Czy naprawdę to już wszystko? Wydaje się to za proste. Corall zdaje się być zadowolony, widząc was powracających bez plikokarty i przynoszących z powrotem raport z transmisji. No to porozmawiajmy jeszcze raz w takim razie. No dobra, obcy. Dotrzymaliście swojego słowa, więc ja dotrzymam mojego. Pearlblood wkrótce tu przybędzie, aby eskortować was do swojego ojca. Ale pamiętajcie, jeśli wasz imperator odmówi naszym, e, naszej prośbie, wtedy wasz los jest przesądzony. Być może są to wasze ostatnie godziny, więc użyjcie ich tak dobrze, jak tylko umiecie. Przyjemniaczek. Mam takie dziwne przeczucie, że imperator jednak odmówi i że będziemy musieli z nimi wszystkimi walczyć. Gdzie jest ta cała Pearlblood? Mam do niej wrócić? Tutaj?
O, ona się pojawiła. Dziewczyna znów się pojawia i mówi: proszę, pozwólcie mi się poprowadzić do kwater mojego ojca. On już tam na was czeka. Kolejny teleport. Co jest za mną? Winda, okej. No to chodźmy do przodu. Jest to ogólny albo główny, yy, główny szaft. Szyb. Tak, nie wiem czemu mi wylatuje to słowo z głowy ciągle. Jest to główny szyb yy, magazynów z sprzętem wydobywczym. Naprawdę ten dźwięk jest dziwny. Jakby jakiś obcy ginął. Yy, znajdują się tutaj tylko brudne szmaty i narzędzia leżące na podłodze. No, wiecie, liczę trochę na to, że może w którymś z tych pomieszczeń będzie jakiś lepszy sprzęt dla mojej drużyny. Ten bardzo źle oświetlony barak sprawia, że czujecie się klaustrofobicznie. To jest detektor obiektów. Tak jest. Coś tutaj znajdę. Jest to wiertarka do minerałów. Prawdopodobnie jest to broń do walki wręcz. Okej, ciekawe, kto będzie mógł z niej korzystać. A może to jest po prostu... To może nie jest broń, tylko to jest przedmiot jakiś fabularny. W takim razie Total, trzymaj ten przedmiot. Zaraz go przeanalizujemy. Analyze. Knight Mercenary i Assassin mogę tego używać. Siła sześćdziesiąt. I tyle. Czyli wszystkie postacie fizyczne są w stanie używać tego przedmiotu. Hmm. No ale nie można go wziąć do ręki, co za tym idzie, nie można nim atakować. Dobra, w każdym razie totalnie niech to na razie nosi. Tutaj jest kolejny obiekt. Odkrywasz wiadomość na ścianie. Publiczna netstacja, kod sieciowy mutant. Dobra, będę musiał zdjęcia robić. I loguje się Wolkow. Login. Mutant.
Kopalnie uranu Soltomp. Wspaniale. No to teraz dir. Cztery pliki się tutaj znajdują. Muszę zrobić zdjęcie tego. Ach, cholera, zrobiło się z flashem. No i po kolei, z góry na dół. Demolition G P H, grafik, tak? Jest to granat. Kobolt, dynamiczny, yy, minerałowy granat demolujący. Szczegóły o koboldzie. Kobolt, szczegóły. Materiały wybuchowe oznaczone identyfikacją, kodem identyfikującym kobolt są używane do wyłamywania przez cienkie warstwy kamienia i, i głazów, aby móc się dostać do właściwego poziomu użytecznych materiału, materiałów. Tak? Fissile, niestety nie wiem, co to znaczy to słowo. Ta wersja koboldu posiada dynamicznie odmierz-, mechanizm odmierz-, dynamiczny mechanizm odmierzający czas, który w domyślnym ustawieniu pozwala wam, pozwala osiągnąć bezpieczną odległość w przedziale sześciu sekund po zapłonie. Bez, wymogi bezpieczeństwa Fire Door Class C C dwa. To Fire Door brzmi ważnie, ja zrobię zdjęcie sobie tego. OK. Sprawdzamy pozostałe pliki teraz. Patrols Plan. Dziwne, że mam do tego dostęp, no ale dobra. What?
Okres dwudziesty trzeci jedenasty midday, to będzie środa, podejrzewam, albo środek dnia też może być, nie jestem do końca pewien. Do wszystkich stacji bojowych musimy zorganizować bardziej wydajne i łatwiejsze do z, e, deployable, do ustawienia, powiedzmy, tak. More easily deployable. To jest, wiadomo, to jest to słowo deploy, tak, które się używa odnośnie oddziałów po prostu żołnierzy, gdy się ich wysyła tam na jakąś misję, o to tutaj chodzi. Umknął mi niestety teraz termin ekwiwalentny po polsku, więc pomińmy to może po prostu milczeniem. Chodzi o no, umieszczanie patroli, aby przeciwdziałać ciągle to wzmacniającym się atakom likantropów. Tak, likantropów. Były wampiry, a teraz są likantropy, czyli wilkołaki, tak? Szczególnie w słabszych regionach kopalni zniszczonych przez ostatni pożar podziemny. Rekomenduję także, aby, zabez-, aby zabezpieczyć albo właściwie zapieczętować e, starożytne e, komnaty spotkaniowe Toxic Waste. Toxic Waste'a, czyli tego boga, tak, tego bytu. Nie jesteśmy wystarczająco silni, aby przejmować na siebie ryzyko obrony tej gigantycznej komnaty. Podpisano Commodore Corall. Ten przyjemniaczek, z którym, z którym mieliśmy do czynienia całkiem niedawno. Kolejny plik przeczytajmy. Shaft Repairs. No i tutaj już nie ma dostępu. Read. Stocks Report. Czy to jest jakiś raport z giełdy, <laughs> czy co? Chyba giełda nie istnieje w tym świecie. Też jest nieautoryzowany dostęp. Mi się wyda-, wydaje mi się, że w tym planie patrolowym nie było żadnych istotnych informacji, dlatego tam zdjęć nie robiłem. Natomiast zrobiłem zdjęcia tego granatu. Podejrzewam, że taki przedmiot znajdziemy w grze gdzieś. Connection price osiemset dziewięćdziesiąt dwa kredyty, nie tak źle. Hmm. I zrobimy przerwę w tym momencie. Do następnego.